Innym sposobem kontrolowania przepływu wykonania niż instrukcja if jest switch. Switch jest instrukcją wyboru, która wybiera sekcję pojedynczego przypadku do wykonania z listy kandydatów na podstawie dopasowania wzorca z wyrażeniem dopasowania. Instrukcja switch jest często używana jako alternatywa dla konstrukcji if-else, jeśli pojedyncze wyrażenie jest testowane pod kątem trzech lub więcej warunków. Aby skonstruować tę instrukcję, musimy użyć słowa kluczowego switch i podać wyrażenie dopasowania w następującej składni. Switch i w nawiasach expression. Wyrażenie expression musi być wyrażeniem, które zwraca wartość następującego typu. Może to być string, char, boolean, int albo enum. Przy okazji wspomnę tylko, że będziemy omawiać enum w dalszej części tego kursu. Następnie instrukcja switch zawiera jedną lub więcej sekcji. Każda sekcja zawiera jedną lub więcej etykiet case lub default, po których następuje jedna lub więcej instrukcji. Instrukcja switch może zawierać co najwyżej jedną etykietę default. Wiem, że może teraz to brzmieć trochę zawile, ale zobaczmy na przykładzie. Załóżmy, że naszym wyrażeniem dopasowania będzie bieżący dzień tygodnia, dlatego utworzymy switch dla wartości datetime now day of week, który jest enumem, więc jest dozwolony jako switch expression. Następnie w treści switch możemy zadeklarować konkretne przypadki za pomocą słowa kluczowego case. Najpierw utworzymy przypadek dla poniedziałku, więc case day of week Monday. I teraz możemy umieścić dowolny kod, który chcemy wykonać dla tego przypadku i po prostu wywołamy tutaj console writeLine it is Monday. Aby wskazać, że wykonanie instrukcji switch powinno zostać zakończone, użyjemy słowa kluczowego break. Gdybyśmy tego nie wskazali, egzekucja przeszłaby w dół na inne przypadki, mimo że chcieliśmy po prostu obsłużyć przypadek z wartością dla poniedziałku. Dodajmy przypadek dla piątku, czyli case day of week Friday, console writeLine the last day of the week work i tutaj również zakończymy poprzez break. A następnie weekend, czyli w soboty i niedzielę, będziemy mieli taką samą egzekucję, na przykład console writeLine it is weekend. I zamiast tworzyć dwa osobne przypadki i duplikować kod, utworzymy przypadek soboty, a tuż pod nim przypadek niedzieli. W ten sposób będziemy mogli uzyskać ten sam wynik przez te dwa dni bez powielania kodu. Czyli case day of week Sunday i tuż pod nim case day of week Saturday.
Dla nich wypiszemy console writeLine it's weekend. I oczywiście na końcu break. Dla pozostałych dni tygodnia moglibyśmy zrobić coś podobnego, określając te dni i jedno wywołanie console writeLine, ale już omówiliśmy wszystkie przypadki i wiemy, że każdy inny przypadek będzie dniem w środku tygodnia. Możemy dla nich użyć instrukcji default zamiast instrukcji case, czyli default console writeLine the middle of the work week oraz oczywiście break. Przypadek default będzie zawsze wykonany, jeżeli wcześniej jakikolwiek case nie spełnił wyrażenia. Teraz nasz program wyświetli tylko jedną wiadomość w zależności od bieżącego dnia tygodnia. Jeszcze jedna rzecz co do instrukcji switch jest taka, że oczywiście możemy osiągnąć ten sam wynik za pomocą instrukcji if else. Jeżeli kliknę na instrukcję switch w Visual Studio, to pokaże mi się żółta żarówka sugerująca, żebym zmienił instrukcję switch na instrukcję if else. A oto jakby to wyglądało. W miejsce naszych przypadków z instrukcji switch znalazły się instrukcje if i else if, a domyślny przypadek jest teraz reprezentowany instrukcją else. To od nas zależy, jaki mechanizm wybierzemy, aby rozwiązanie było najbardziej czytelne w danym scenariuszu.